Dzień dobry, dzień dobry. W sobotę 8 listopada dzień się kończy w zasadzie. Ja tylko tak na chwilę. Dzisiaj padało, byliśmy z Patryczkiem w domu. Patryk tutaj dostał całą torbę zabawek.
Worek zabawek. O. Pani oddawała za darmo. Pokaż, Patryś, jakie zabawki. O. I samochodziki, i na baterię, i lodziarnia.
No.
I lodziarnia, i kierownica. Pokaż, Patryś, te duże. I zygzaka dostał takie. O, popatrz, jak się tam świeci. Widzisz? O. I jest zygzak na pilota.
No, pięknie. I zygzaka.
No, on będzie jeździł.
No. Ja za trochę większego płaciłem 45 euro.
A ja to wszystko za 4 euro, bo pani kupiłam czekoladki.
Mhm.
Chociaż za darmo oddawała, ale tak głupio mi było tyle zabawek za free.
No, no. <laughs> Proszę.
I fajne samochody.
Agnieszka tutaj wieczorową porą. Co ty, Gunia, robisz teraz?
Masę do tortu.
Masę do tortu.
Bo piekę dla Patrysia na jutro na urodziny.
Tak. Patryś, znaczy urodziny już miał, ale będzie obchodził jeszcze w większym gronie będziemy. Tu Agnieszka robi. I tutaj Agnieszka coś tutaj robi z masą już, tak?
Przekładamy, bo to jest ten tort biszkopt pistacjowy z masą pistacjową, z frużeliną malinową.
Co to jest frużelina?
Oto jest to tutaj, takie owoce, taka galaretka jakby.
Mhm.
Owoce takie.
Jedna warstwa jest, tak? Ilu będzie warstwowy?
4.
A nie pięcio, że 5 lat i 5 warstw. Czyli to są dwie warstwy i jeszcze dwie będą, tak?
Tak.
No to będzie torcisko. O, tort już widzę coraz większy. A co to teraz jest? To? Aha, to co mówiłaś, coś na <laughs> frużelina.
Frużelina.
Nie można powiedzieć jakoś dżem albo inaczej, no.
To nie jest dżem, bo to są owoce z żelatyną.
No, to mówię, nie?
No, czyli frużelina. Fru od owoców i żelina
Nie ma takiego słowa. Nie ma takiego słowa chyba, Gunia.
od tego. Jest. Tak się nazywa. Frużelina, żel. No.
Ja myślałem, że to już koniec, a to kolejna warstwa. To jest, aha, to 4 warstwy mówisz, tak? Jest 4?
Tak. Wtedy biszkopt.
A żal, że to trzeba będzie wszystko gościom wydać, nic sobie zostawić nie możemy, bo zaraz do Polski lecimy.
To se zjesz. A co to tyle ludzi, to po kawałku, na nie wiem, czy coś zostanie.
No i tutaj na razie tort poszedł do lodówki, ale to dopiero połowa roboty za Agnieszką, bo jeszcze będzie ozdabianie, tak?
Teraz się robi masa tynk maślany. Nie muszę nic robić, proszę bardzo. Samo tutaj robi.
Dobrze, ja idę spać, bo muszę rano wstać.
No, dobranoc.
Także już pokażę tort, jak będzie gotowy. No i tutaj powoli prace dobiegają końca. Na szczycie tortu stanął Crazy Frog, ulubiony bohater Patryczka. No to jeszcze dużo przed Agnieszką, ale ja już naprawdę idę spać. No, figurkę to...
No, jest która pierwsza?
No, czyli już jest niedziela. Figurkę zrobił dla nas nasz kolega Mariusz w drukarce 3D i ręcznie ją pomalował. Także to unikat, jedyny w swoim rodzaju.
Później Patryczek będzie miał zabawkę.
No. A już jutro zobaczymy gotowe dzieło.
No.
W każdym razie Crazy Frog wieńczy dzieło.